Ataki hakerskie trwają każdego dnia i to setkami, i to polscy politycy nie są tutaj wyjątkiem na światowej mapie. Ten cyberatak nie dotyczy zresztą tylko jakiejś polityki, wykradania wiadomości, działalności służb specjalnych, ale też jak najbardziej gospodarki, biznesu. To, to jest smutna codzienność ery internetu. Natomiast z pewnością polski rząd jest jedyny na świecie, który jest tak nieodpowiedzialny i niefrasobliwy, że za pomocą prywatnych skrzynek mailowych prowadzi państwową korespondencję. Tutaj myślę, że
Ale na przykład w Stanach Zjednoczonych czy we Francji Emmanuel Macron czy też Hillary Clinton też padali tak ofiarami wykradania poczt, z, z ich skrzynek prywatnych poczty w zasadzie służbowej.
padali, ale jako kandydaci w Stanach Zjednoczonych to zostało mocno napiętnowane, że i, i kosztowało być może prezydenturę Hillary Clinton, że będąc sekretarzem stanu prowadziła korespondencję mailową z, z prywatnej skrzynce. W przypadku prezydenta Macrona to dotyczyło kampanii wyborczej, więc trochę inna sytuacja, ale myślę, że od tego czasu żaden premier czy minister na świecie nie korzysta w takich sprawach z prywatnej skrzynki, więc to jest ewenement na skalę światową, kompromitacja i też przykład z jednej strony niefrasobliwości, ale z drugiej takiej nieufności do własnego państwa. No przecież mają skrzynki na serwerach poczty rządowej, tyle że pewnie obawiali się tego, że służby specjalne, administratorzy jakby będą to czytać, stąd proceder korzystania z prywatnych skrzynek mailowych. Jak widać, z łatwością ktoś potrafił to wykraść.
Ale panie pośle, na sam koniec chciałem pana zapytać o, panie pośle, konkret, na sam koniec, ostatnie pytanie. Jakie konsekwencje powinny spotkać chociażby szefa K P R M-u Michała Dworczyka, którego maile, choć on sam mówi, że niektóre są preparowane, są publikowane na rosyjskim, w rosyjskiej aplikacji Telegram?
Nie mam żadnych wątpliwości, że to dyskwalifikuje ministra Dworczyka jako szefa kancelarii, no odpowiedzialnego za pracę rządu i tak samo premiera, bo co innego, gdyby to był atak hakerski na serwery rządowe i natomiast tutaj to tak jakby zostawić otwarty samochód na środku złej dzielnicy w jakiejś miejscowości, zachęcając do ataku. Ja myślę, bo tutaj się z łatwością mówi rosyjscy hakerzy, rosyjskie aplikacje i tak dalej. To wcale nie jest pewne, bo wydaje mi się, że tu zdolny nastolatek, sprytny nastolatek byłby w stanie jakby dostać się do prywatnych skrzynek.